Umiejętności. Mamy następny punkt do umiejętności do przydzielenia. Już zrobiliśmy jeden tu, zrobiliśmy łowcę. Wybierzmy coś z przedziału twardziel. Szybsze wytwarzanie przedmiotów do rzucania oraz amunicji w drodze. Dobra, bierzemy pierwsze. Nie będziemy tutaj kombinować, świrować. Broń. Tu coś jest też. Czekan wspinaczkowy, dostępne ulepszenia. Okej. Okay. No to co? Po kolei. Fajnie, teraz łuk. Co możemy tu zrobić? Cięciwa z owijką. Cięciwa z owijką ze skóry zmniejsza ucisk na palce i wydłuża czas trzymania strzały. Bierzemy. Czyli chodzi o to, że jednak, jednak trzeba zbierać te wszystkie przedmioty, bo może to ułatwić naprawdę yy, następne poziomy, misje. Szybka podróż, dostępne lokalizacje. Aha, jesteśmy w jaskini, tu jest ten poprzedni obóz. Podsumowanie obszaru. O, bardzo fajnie, że pokazuje coś jak na styl w Mad Maxie, jak było. Pokazuje, czy zostało coś jeszcze do odkrycia na danym obszarze. Nieważne, jak wygląda ten obszar. Tu nie ma zbyt wiele do zebrania. Ok, lecimy dalej. Tam coś leży. Hop. Ups. Fajnie, fajnie. Opcjonalny grobowiec, czyli... Dobra, nieważne co to jest. Rozgrzej nogi, Lara, skaczemy. Uuu. Jest, bez problemu. No nie, ja osobiście bym tego nie przeskoczył. Nie przy mojej wadze jeszcze raczej.
Bizantyjska galera wojenna.
Wow.
Skąd u diabła się tu wzięła?
Pięknie to wygląda. Ślicznie. Aż nawet spojrzę sobie na to.
Super. Dobra. Nie podziwiamy, lecimy dalej. Okej. I
Hmm. Mongolskie. Przechodzili tędy. Zaginione miasto musi być blisko.
mamy rozwiązać, znaczy mamy, możemy rozwiązać jakieś zagadki, a otrzymamy w nagrodę jakieś prezenty.
Coś tam musi być.
Opcjonalny grobowiec. Yy, czemu by tam nie pójść? Proszę, tylko nie urwij się. Tak, nie urwij się. Biegnij. O! Strach to dotykać. E, dobra, co my tu mamy? Zaraz to wypijemy, a tworzymy zatrutych strzał. A tu pozbieramy te resztę śmieci w koło.
Nasz statek Maria Adula jest unieruchomiony.
Statek Maria Adula.
Lód się załamał i pękła stępka. Nieważne.
O Jezu, niedowolniony. Muszę przyznać. Kurde, wydaje mi się, że po tym też będę mógł wyjść. A może i nie. Nieważne, tu coś musimy pokręcić korbką. No chyba nie mam skoczyć na to i teraz zobaczymy. Hmm. Troszkę to mi się wydaje, jakby to coś miało czepnąć ten kawałek lodu i go rozbić. Ale... O, tu jeszcze chyba można iść. Nie, no, gdzie ona chodzi? Spowariowała.
Tak, udało się.
Dobrze mi się wydawało.
Tam coś jest? Nie ma. A lewą gałeczką. Kurde, podejrzewam, że to trzeba sobie... Yy, nie wiem. Nie no, tu wygląda tak samo. To coś musi rozwalić. Te kostki lodu. No nie no, ona stoi teraz. Yy, tylko jak my to zablokujemy? Czy to się da rozhuśtać? Czy ja tam po prostu mam pobiec? I mam sobie tak po prostu zdążyć? Tak właśnie. Fajnie.
Udało się. Teraz muszę się dowiedzieć, co tam jest.
Zaraz się dowiemy. To jest misja opcjonalna chyba, no nie? To chyba nie jest główny wątek, ale nie jestem tego pewien. Ale co by tego nie zrobić? Bo nie będziemy pomijać fajnych kawałków w grze. Dobra, i do góry. O. Yy, co dalej? Tu. Ups. Pieniądze.
Ciekawe.
Bardzo.
Dlaczego mieli ze sobą tyle kosztowności?
Pieniądze zawsze są ciekawe. O kurde. Wow. Faktycznie mieli trochę kosztowności ze sobą. Tam trochę zawczas, żeby zjeżdżać. Yy, strzały. Potem mapa archiwisty. Zaktualizowaliśmy mapę. A więc warto przejść. Prorok znowu.
W tej księdze wyszczególniono techniki łucznicze wrogów Cesarstwa Bizantyjskiego.
Kurde, nie zdążyłem przeczytać. Yy, coś, że możemy wystrzelić dwie strzały bardzo szybko. dwadzieścia pięć. Czy ona strzela po dwu... Dobra, szybko, no. Mogę je zabrać? Nie mogę. Fajnie. Yy, tu już chyba nic nie było. Dobra, jedziemy. Po linie na dół. Ops. I wróciliśmy. No tak, czyli to był taki dodatek. Uhu. Lubię te skoki takie z daleka. Zawsze jest takie ryzyko, że mnie zaczepi. Ups. I jeszcze trochę. Eee, udało się. Co my tu mamy? Kości i pieniądze. Wzięła pieniądze. Znowu mi zimno, jak to widzę. Lewo, prawo. Niech będzie prawo. O, o, szybciej. No nie gadaj, że się utopimy. Dobra, nieźle. To pójdźmy w lewo. A, ja, ja tu dopłynąłem poprzednio. Tylko trzymałem L T, żeby się nie wynurzała. Czyli po prostu udusiłem. Nieźle.
Prorok przekroczył.
Ło, a to co to jest? Wysoko. Idziemy dalej. Mm, hop. Kompleks radziecki. A co to jest to światło? Nie wiem, nieważne. Niby się przebija światło przez skało, ale Kolejny obóz. Fajnie. Kumpela z klasy.
Nie jestem waszym wrogiem.
To się jeszcze okaże.
Sofia.
Zabiłaś tamtych ludzi.
Zabiłam ich, żeby przeżyć. Mam wrażenie, że ty podobnie. Od jak dawna tu są?
Najwyżej od kilku dni.
Lepiej być nie może. Dwie fajne dziewczyny.
Intruzi uwięzili wielu naszych ludzi. Powinnaś stąd odejść, zanim będzie za późno.
Nie mogę. Szukam tu czegoś ważnego.
Oni też. Jeśli jeszcze raz cię tu spotkam, skończysz ze strzałą wbitą w gardło.
No nie świruj.
Jesteśmy po tej samej stronie. Mam nadzieję, że ci to udowodnię.
Ja też.
Co tam się dzieje? Ludzie zamieszkujący te tereny wyglądają, jakby byli tu od bardzo dawna. Żyjąc w izolacji przez całe dziesiątki, a może nawet setki lat. Zwróciłam uwagę na elementy jej stroju. Drobne ozdoby, które nie zdziwiłyby nikogo w cesarstwie bizantyjskim. Czy to możliwe, że to potomkowie ludu proroka? Ciekawe, czy wiedzą coś o zaginionym mieście albo o boskim źródle. Trójca na pewno zrobi wszystko, żeby się tego dowiedzieć. Obawiam się, że tym ludziom grozi wielkie niebezpieczeństwo. Oby stare powiedzenie o wrogu mojego wroga było nadal aktualne.
Dobrze prawi.